Witam wszystkich, z tej strony Szaman, Survivor Group. Dzisiaj znajdujemy się w miejscu nietypowym, ponieważ na pustyni w Teksasie, w zachodnim Teksasie, zaraz przy granicy z Meksykiem, dosłownie te góry, co widzicie za mną w tej dolinie, tam dalej, to już jest Meksyk. I skorzystamy sobie z tego faktu, żeby nakręcić technikę survivalową, która będzie polegała na wykonywaniu schronienia, które ma nam zapewnić bezpieczeństwo przed nadmiernym gorącem. Sytuacja jest taka, że gubimy się na pustyni, nie wiemy, co robić i tak naprawdę jeśli mamy mało wody, to przy takim skwarze, jak jest przeważnie w ciągu dnia, mamy kilka godzin, dziękuję, do widzenia. Zatem co robimy? Na początku próbujemy się schować w zagłębienia terenowe, w naturalne, w naturalne miejsca, gdzie jest cień, pod jakimś większym krzakiem, uważając jednocześnie na zwierzęta, które się tutaj kryją, zwłaszcza na węże, zwłaszcza na skorpiony. Uważamy. Próbujemy przetrwać cały dzień do mniej więcej pory, w jakiej teraz nagrywamy ten film, czyli mniej więcej do wieczora. Tak, takiego późnego popołudnia wieczorem, teraz jest godzina około dziewiętnastej. Więc <clears throat> kiedy słońce już nas tak nie atakuje, o co w tym chodzi? Że kiedy cokolwiek, jaką akcję podejmiemy, to żeby jak najmniej wody tracić przy okazji, przy, przy tej okazji. Kiedy będziemy pracować w dzień, to wywalimy się z wody raz, dwa. Kiedy będziemy chodzić cały czas w nocy, natkniemy się na, na, na drapieżniki, tudzież grzechotniki albo inne niebezpieczne rzeczy. Dlatego najlepszą porą do działania jest właśnie ta, co teraz nagrywamy film, czyli wieczór i wczesne godziny poranne, kiedy jeszcze słońce z nas tej wody tak bardzo nie wyciąga. Dlatego kiedy już przetrwaliśmy do tego momentu, to próbujemy sobie zaplanować i wiemy, że następny dzień znowu tutaj znowu spędzimy na pustyni, to próbujemy sobie wykonać takie proste, znaczy nie do końca proste, ale schronienie, dzięki któremu będziemy mogli jakby zapewnić sobie miejsce, gdzie temperatura panuje dużo niższa niż pod całym otoczeniem i jesteśmy chronieni przed promieniami słonecznymi. A schronienie, które będę wykonywał, będzie polegało na tym, że na takim płaskim terenie wykopię sobie taki jakby grób dla mnie. Dół, w którym po prostu będziemy mogli się zmieścić leżąc i mieć mniej więcej tyle zapasu od przykrycia zewnętrznego. Cały trik będzie polegał na tym, że nasze przykrycie zewnętrzne będzie miało jedną warstwę zaraz przy naszym ciele, a drugą warstwę około tyle nad warstwą pierwotną. Oczywiście zaraz to wszystko zobaczycie, wszystko będziecie wiedzieć.
Chodzi tu o to, żeby stworzyć sobie taką jakby namiastkę klimatyzacji. Kiedy słońce odbija się od warstwy górnej, to wtedy wiatr, który wpada w przestrzeń między warstwami, naturalnie delikatnie się chłodzi i chłodzi nam naszą warstwę dolną, która z kolei chłodzi powietrze, które jest w naszym takim jakby improwizowanym grobie, naszym, naszym dole. Jak wiemy, zimne powietrze schodzi na dół, dlatego zależy nam na tym właśnie, żeby być jak najniżej, żeby być niżej niż wszystkie inne tutaj terenowe, terenowe punkty, tak? Krok po kroku pokażę Wam już wszystko, jak to będzie wyglądało. Zapraszam. Dobra, zaczynamy sobie kopać dołek. Ja tutaj akurat mam czym, sobie wniosłem saperkę do potrzeby, na potrzeby kręcenia filmu, ale w sytuacji awaryjnej, jeśli nie macie czym tego wykopać, uwierzcie mi, ziemia tu jest bardzo twarda, to już zostańcie przy waszym, przy waszym schronieniu naturalnym, prawda? Za dużo spalicie kalorii, za dużo, za dużo stracicie czasu, za dużo zużyjecie, zużyjecie wody, żeby to zrobić jakimś improwizowanym patykiem czy kamieniem. Jak macie czym, to róbcie. Nie macie czym, nie róbcie. W moim przypadku mam czym, tak więc zaczynam kopać dół, tak, abym mógł się w nim położyć. Zauważcie, że będę kładł, będę kładł urobek z dołu, równomiernie po bokach, żebym, żebym cały czas jak najmniej musiał e, zużywać, żeby, żebym jak najmniej musiał zużywać energii na kopanie, żebym też nadrobił wysokość za pomocą moi, moich, e, za pomocą mojej, mojej górki z usypanego urobka. Dobra, jestem już na finiszu praktycznie kopania naszego dołu. E, robi się coraz ciemniej, jak tutaj widzicie. To bardzo dobrze dla mnie, jest coraz, <clears throat> jest coraz chłodniej. Nie, nie tracę aż tak dużo wody, jak myślałem, że będę tracił. Tu będzie spoczywała pierwsza warstwa. Na tej warstwie będzie położona jeszcze warstwa e, przysypania, czyli okolicznych kamieni, tudzież innego materiału. I na tym przysypaniu będzie druga warstwa. I to ma pełnić taki jakby, takie jakby naczynie dewara chcę skonstruować, e, które będzie mnie chroniło przed e, gorącem. Dlatego cóż, ja kontynuuję kopanie i widzimy się, jak już dół będzie ostatecznie wykopany, a ja będę kładł już folię N R C i będę ostatecznie prezentował technikę. Zapraszam. Dobra, wykopałem sobie przez noc, polepszyłem sobie tutaj ten cały, już tak uporządkowałem ten cały e, grobek, w którym będę leżał. E, I teraz tak, specjalnie nie, nie czekałem, nie, nie robiłem tego rano, żeby teraz poczekać na tą e, największą temperaturę w ciągu dnia. Jest około czternastej. Jest teraz stopni około przy ziemi, jest około sześćdziesiąt stopni Celsjusza. Z tego, co mi pokazuje termometr, to ja Wam pokażę.
Po lewej stronie te mniejsze cyfry to są, to są Celsjusze, po prawej Fahrenheity. Jest poza skalą. Jest około sześćdziesiąt stopni od, nagrza-, od nagrzanej ziemi. Trochę wiadomo niżej jest na mojej wysokości głowy, prawda, i klaty, ale na pewno jest to temperatura zbyt wysoka, żeby przebywać w niej dłużej. Po prostu nie wolno przebywać tak długo w takich temperaturach. Dlatego to teraz, co teraz będę robił, to użyję folii N R C, żeby rozłożyć na tym urobku, który jest po bokach, tak aby od, od, odciąć mój grób, jakby mój dół, od y, promieni słonecznych. A potem zrobię ten manewr, o którym mówiłem, czyli zrobię taki jakby sztuczny nawiew, sztuczne, sztuczne air condition, coś takiego, coś, sztuczną klimatyzację. Dlatego tak, teraz zacznę sobie rozkładać już pierwszą warstwę folii N R C. Dobra, pierwsza faza budowy kryjówki, a właściwie już druga, zakończona. Udało mi się położyć folię N R C pierwszą na wysokości takiej, że będę w stanie tam wejść. Przygniotłem ją urobkiem, a następnie <clears throat> stworzyłem takie jakby podesty z kamieni, na których będzie leżała już druga warstwa folii N R C. I teraz zauważcie, bardzo ważna rzecz, żeby między tymi kamieniami, tak jak tutaj widzicie, były przerwy. Tak aby powietrze, niezależnie z której strony wieje wiatr, żeby swobodnie przelatywało między warstwami folii N R C. Tak, żeby non-stop tam było chłodzenie. Ja już czuję ręką, jak najadę nad to, że ogromna ilość promieni słonecznych odbija się od tego. Więc teraz zrobimy jeszcze jeden manewr, położymy drugą warstwę i trzeba zadbać o to, żeby najlepiej nie przysypywać tak bardzo piachem drugiej warstwy, tylko żeby znowu przełożyć kamieniami. <clears throat> W miarę ciężkimi, żeby nam nie wywiało. I tak, żeby były przerwy, takie okienka, którym cały czas, którymi cały czas będzie wędrowało powietrze i będzie chłodziło naszą folię N R C niżej, która z kolei będzie chłodziła nasz, wnętrze naszego, e, <clears throat> naszej kryjówki. Tutaj jest wejście, które sobie zakryję plecakiem później. Tak więc cóż, widzimy się, jak będzie już skończony całkowicie, e, całkowicie dół. Potem tam wejdę, zobaczymy, czy wszystko pasuje, a następnie wsadzę tam termometr. Dobra, udało mi się postawić drugą warstwę folii N R C. Trochę, trochę jakby jest położona nierówno, ale główne założenie jest spełniane. Wiatr wieje stamtąd. Tutaj mam okienka, które Wam zaraz pokażę na zbliżeniu, dzięki którym wiatr wpada między moje, między moje warstwy folii N R C i mam nadzieję, że mi to dobrze chłodzi w środku. Zaraz będę tam do środka wchodził, zobaczymy, czy się wszystko mieści, a potem tam wstawiam termometr i zmierzymy temperaturę, jaka panuje w środku. Zapraszam. Widzicie przerwy między kamykami, powietrze nam wchodzi, powietrze nam wchodzi i elegancko chłodzi nasze, nasze schronienie.
Jestem już praktycznie cały w środku. Głowę przykrywam plecakiem i folią N R C z drugiej warstwy. O! W ten sposób mam szansę przebywania w nieco zimniejszej temperaturze. Nie jest to przyjemne pod żadnym pozorem. Jeszcze mogę sobie stworzyć tutaj dodatkową przestrzeń między mną a słońcem, tak żeby promienie słoneczne nie padały na moją głowę. Wydaje mi się, że jest mi trochę chłodniej, ale zweryfikujemy to zaraz termometrem. Termometr wszedł, zasłonię jeszcze wlot słońca, spróbuję trochę zasłonić plecakiem, tak jak wtedy zrobiłem, żeby było bardziej realistycznie. I dobra, widzimy się za moment. Zobaczymy, co nam pokaże termometr. I zobaczymy, czy to w ogóle coś dało. No wygląda na to, że nasza technika zadziałała. Szybko temperatura z powrotem rośnie na słońcu, ale jest około sześćdziesięciu stopni poza skałą, spadło na czterdzieści pięć w siedem minut. I jak wsadzam tam rękę, to dno nie jest gorące i czujesz taki ewidentny chłodek. Dobra, wsadzam ten termometr z powrotem i zobaczymy, co będzie za kolejne parę minut. A minęło kolejne piętnaście minut, więc temperatura miała czas spaść i termometr miał czas zareagować. Sprawdźmy ostatecznie, jaka jest sytuacja. Wiele się nie zmieniło. Cały czas około czterdzieści pięć stopni. Tak więc sami sobie odpowiedzmy na pytanie, czy, czy jest warto kopać ten dół, podczas gdy na horyzoncie macie chociaż skrawek krzaka, pod którym możecie się schować. Jak sami widzieliście, jak, jak położyliśmy termometr na, na ziemi i troszkę nad ziemią, to termometr wychodził całkowicie poza skalę. Więc było około sześćdziesiąt stopni Celsjusza, coś takiego sześćdziesiąt pięć. Więc to odpowiedzcie sobie sami na pytanie, w czym wytrzymacie dłużej? W sześćdziesięciu pięciu, dodatkowo z wiatrem, który wyciąga z was cały czas wodę, czy w czterdziestu pięciu, yy, gdzie wiatru nie ma i macie też cień, dzięki któremu nie ryzykujecie udarowi słonecznemu. To jest, to jest yy, sytuacja zła i gorsza. To nie, tutaj nie ma, nie ma, nie ma w czym wybierać, ale kiedy, kiedy sytuacja jest taka, a nie inna, to myślę, że trzeba się ratować w każdy sposób. Dlatego cóż, yy, spadła temperatura mniej więcej o dwadzieścia stopni w porównaniu z tym, co byście mieli, gdybyście nie mieli żadnego schronienia, tak? Yy, powtarzam jeszcze raz, tą technikę pod żadnym pozorem nie wykonujecie w taką pogodę i w, taki, w taką porę dnia, jak jest teraz, ponieważ zajedziecie się zaraz za moment, prawda? I po prostu wodę stracicie i to schronienie wam tak naprawdę już nie będzie potrzebne. Dlatego cóż, e, Zapraszam do dyskusji w komentarzach. Myślę, że więcej do dodania tutaj nic nie mam. Chociaż nie, może poza tym, że kiedy kamienie pozyskujecie, to zawsze na początku je kopnijcie, a dopiero potem podnoście, ponieważ pod takimi kamieniami małymi czasami można znaleźć skorpiona, a pod większymi nawet grzechotnika, więc trzeba na to uważać. Zawsze kamień kopnijcie, a pod ta-, takich, takich dużych, pod których, pod których wiecie, że może się zmieścić wąż, to najlepiej nie ruszajcie, prawda? Najlepiej te małe, pod którymi tylko zmieści się, się skorpion, kop, jeden kop i dopiero potem podnosicie, jak wiecie, że tam nic nie ma. Dlatego cóż, ja do dodania więcej nic nie mam na temat tej techniki. Yy, zapraszam do dyskusji w komentarzach. Zapraszam też do obejrzenia pozostałych moich filmów na moim kanale. Yy, odwiedźcie też nasz fanpage na F B, tam mamy kilka ciekawostek. No i oczywiście zapraszam na naszą stronę internetową, gdzie możecie zapisać się na szkolenia survivalowe. Dlatego cóż, z wami się żegnam. Widzimy się przy okazji następnego filmiku z następną techniką survivalową. Trzymajcie się, cześć!